Momencik. Szanowni Państwo, wznawiam obrady siedemnastej Zwyczajnej Sesji Rady Gminy Kosakowo w dniu trzydziestego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. I tutaj w pierwszej kolejności proszę o zabranie głosu pana mecenasa.
E, tak, dziękuję. To zacznę od wyjaśnienia wątpliwości, która pojawiła się przed przerwą, czyli e, tego, że tekst zaopiniowany przeze mnie różni się od, z tekstem, który otrzymaliście Państwo. Rzeczywiście w wersji, którą ja zaopiniowałem, była to wersja przed naniesieniem jeszcze tej poprawki w zakresie dopisania słowa gminnych w punkcie trzecim. Wskazuje, że nie ma to żadnego wpływu na ocenę formalno-prawną poprawności formalno-prawnej przedmiotowej uchwały. Pod tym względem nie zmienia, nie ma to wpływu żadnego na kwestie, na kwestie formalno-prawne. To jest decyzja merytoryczna. I odpowiadając teraz na pytanie pani radnej, ta poprawka zgłoszona tutaj przez pana radnego również pod względem formalno-prawnym poprawna jest. To jest kwestia po prostu merytorycznego zakresu, który jak tu w przerwie ustaliliśmy, nie wpływa najprawdopodobniej na ograniczenie, na ograniczenie treści tego przepisu i roli tego przepisu. Więc to jest, no mówię, w merytory-, co do merytoryki pozostawiam tutaj głos pani wójt. Tak? W zakresie formalno-prawnym zarówno ta poprawka jest dopuszczalna, jak i sama uchwała również z tym, z tym dodatkiem dróg gminnych, taką jaką Państwu przedstawiono, jest poprawna pod względem formalno-prawnym.
Dobrze, bardzo e, dziękuję. E, panie radny, bardzo bym prosił, jeśli mogę, z tyłu.
To jest, to nie ta poprawka.
To nie ta poprawka.
To jest poprawka?
No, już jeszcze nie głosowaliśmy.
To jest...
A, dobra. <laughs>
Jeszcze nie była zgłoszona.
A to jest wcześniej.
No nie?
Tak, jeszcze nie.
Mamy?
Mhm.
Dobrze, pojawiła się na ekranie, pojawiła. Dobrze, panie radny, ja bym bardzo prosił o zapoznanie się za moimi plecami.
Jest.
Wyświetliliśmy treść, e, treść tej poprawki.
Znaczy to jest wniosek.
Bardzo bym prosił o konfrontację i potwierdzenie bądź też zaprzeczenie i jeśli tak, to co musimy, co należy zmienić.
Co widzę, to, to poprawka jest prawidłowo wprowadzona.
Jeżeli mógłbym ze względów formalnych, jest głosowanie nad wnioskiem radnego Marcina Buchny o wprowadzenie poprawki.
Tak, proszę. Dobrze, tak, tak.
Chyba głosowanie nad poprawką.
Nie, to nie jest wniosek, tylko poprawka.
Nie, poprawka.
No właśnie, a jest
Poprawka. Dobrze, no bo pan Marcin to
Tak, tak, tak.
głosowanie nad poprawką.
mówi, że są wnioski.
Nie.
Głosowanie.
Poprawki.
Czy nad autopoprawką,
Nie,
Nie, to nie może być auto. To może musi być poprawka.
No, no tak.
To pani wójt proszę.
Głosowanie. No to już.
Czy mogę zobaczyć na ekranie?
Tak, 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 już wyświetlamy. Bardzo proszę.
Panie Przewodniczący, czy byłby Pan uprzejmy odczytać jednak, bo ja...
Albo powiększyć może czcionkę, bo rzeczywiście trochę daleko jest.
Albo tak, ja mam daleko i ja mam,
Ja też mi się rozmazuje.
Dobrze.
rozmazuje mi się nawet w okularach, nie?
Światło.
Nie, światło nie zapalajmy, bo będzie jeszcze gorzej.
Nie, nie, chodzi mi, że światło...
Ja proszę o odczytanie, bo ja poczekaj, będziesz w moim wieku, to...
A nam się nie śmiej, ty młody jeszcze jesteś. Nie, no, nie śmiejemy się z...
Nie, nie, już tego nie staję.
Nie, nie, nie.
Pani
Myślałam, że...
Nie, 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 nie.
Wójt, Pani Bożena, pani się nie da. Temu opisowi nas. Przepraszam.
Dobrze, zwiększamy już, momencik, momencik.
A.
No, a nie, mi się już ujechało.
To trzeba tak, na badania
Nie.
szesnastego stycznia.
To był
Dobrze powiedziane, jak zwiększamy czcionkę, czy to jest dalej idąca poprawka?
Ja myślę, że zależy, jak rozstrzelona jest ta czcionka.
Dobrze, szanowni Państwo, bardzo proszę. Czy teraz jest to czytelne?
O! Bardzo, bardzo dziękuję.
Dobrze.
Tak, tak trzeba czytać.
O!
Wow.
A teraz tak.
Tak, i szanowni radni, ja chciałem powiedzieć tak, że tutaj ta poprawka, propozycja zmiany właśnie ze strony radnego Marcina Buchny, jak najbardziej można powiedzieć, że jest poprawna z punktu widzenia formalnego, też tak jak pan mecenas powiedział. Tu jedynie dochodzi do takiego materialnego uszczuplenia katalogu zadań, potencjalnego uszczuplenia ze strony to, co ewentualnie P K O by wykonywało w ramach swoich zadań. Chodzi mianowicie o, o rowy melioracyjne, bo w tym momencie, jeżeli mówimy o, o czymś, co jest własnością albo będącego we władaniu gminy Kosakowo, to rów melioracyjny, no, że tak powiem, tutaj nam wychodzi poza ten katalog. Więc z, tylko z tej perspektywy, jako jeden z punktów, mogę powiedzieć, że no, zawęża się ten katalog, potencjalny katalog działania ze strony półki, spółki P K O. Jakby w tej chwili wiem, że spółka P K O jakby tych rowów melioracyjnych nie serwisuje, ale cóż, co się może wydarzyć w ciągu roku, dwóch, trzech lat, że może się okazać, że jednak P K O będzie te rowy melioracyjne serwisowało, no i w tej sytuacji można powiedzieć, że dojdzie do pewnego ograniczenia, więc jakby to jest kwestia tego, jak Państwo jako Rada Gminy widzą koncepcję funkcjonowania spółki P K O.
Dobrze, bardzo dziękuję. To w takim razie jest wyświetlone, mamy wyświetlone.
Można?
Bardzo proszę. Czy chce pan powiedzieć, że start głosujemy, czy jeszcze...
Tak, ja tak.
Nie, chciałbym do tego po prostu, co tutaj wybrzmiewają tak zwane po prostu informacje, które w mojej ocenie są treści nieprawdziwe, ponieważ rowy melioracyjne to są całkiem inaczej sklasyfikowane po prostu jako inne urządzenia, tak?
Bardzo proszę.
Zaś jeśli mówimy po prostu, że ktoś by chciał tutaj podłączyć pod te urządzenia, które zostały wymienione, rowy melioracyjne, to przecież nic nie stoi na przeszkodzie, że jeśli będą we władaniu prawidłowym, to można to dokonać po prostu. Także, żeby to tutaj nie wybrzmiało po prostu, że ktoś jest przeciwny po prostu wprowadzeniu tą autopoprawkę przeciwko tego rodzaju zadaniom, tak? Bo to jest, to jest jakby niezgodne z faktami i po prostu jakby nie ma nic wspólnego jedno z drugim. Dziękuję.
Dobrze. To w takim razie, dobrze. Szanowni Państwo.
Pierdolę nawet wiesz.
Państwo radni, bardzo dziękuję. E, żeby znowu stało się formalnie zadość. E, szanowny Panie Radny, składając e, e, poprawkę do projektu uchwały. Czy widniejąco za mną treść jest właściwa i nad nią mamy głosować?
Tak.
Dziękuję. E, ale nawet Pan nie spojrzał drugi raz. Panie Radny, bardzo proszę.
Ja na online patrzę.
A, dziękuję.
Tylko, tylko tam ja bym jedynie dał, ale to już znam sens, ale paragraf pierwszy, yy, ustęp jeden, yy, punkt trzy.
Kto wprowadzi autopoprawkę?
Ale to tylko tak.
Paragraf pierwszy, punkt pierwszy.
Us.
Nie, ustęp, ustęp i wtedy punkt.
Ustęp, ustęp.
Tylko ustęp pierwszy, punkt trzeci.
A dopiero niżej jest kropka.
Tak.
Punkt zapis nam zamyka. Ale takie jest nomenklaturze, jak się mówi o paragrafach.
Ale to jest jakby, wiesz.
Dobrze.
No ustęp jest z kropką.
Tak, zgadza się? Panie Radny?
Tak.
Przed chwilą też było tak.
Dziękuję. Dobrze, Szanowni Państwo. E, Szanowni Państwo, przechodzimy do głosowania. E, na moją prośbę bardzo proszę w tej chwili o naciśnięcie przycisku wyrażenie, wyrażenie swojego zdania.
Raz autopoprawka.
Co do treści poprawki.
A samą poprawkę.
Co do treści poprawki.
Dobra. Patrz, ty patrz.
Coś zostało.
Będzie w razie czego teraz będzie czyścił.
No, no właśnie.
Pani tu mówi, że może być problem.
Ładnie ten.
Poczekaj, będzie czyścił.
Podwój podpisał.
Mhm.
Dziękuję. I kolorowo się zrobiło.
Oj.
Szanowni Państwo, dwa, cztery, sześć, tak, w głosowaniu brało udział dziesięciu radnych.
Miało być zielono.
Czworo radnych wypowiedziało się za przyjęciem poprawki, troje radnych było przeciw, troje się wstrzymało. Poprawka została przyjęta.
Czy ty, Marcin, widzisz to, Marcin?
Przechodzimy, Szanowni Państwo, dalej. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby jeszcze zabrać głos?
Krzysiek już zagłosował.
Bardzo proszę, szanowny Pan radny Krzysztof Toruńczyk.
Chciałbym wnieść poprawkę. Tutaj już podałem podczas przerwy Czy mógłbym prosić odczytać?
Już wyświetlam. Już większej literki tylko muszę zrobić.
Żeby teraz te rowy zagwarantować.
Dopisać rower.
Jemu uciekło.
Tak jest.
Tak, żebyś wiedział. To daje
Bardzo.
Ja myślę, że wniosek o reasumpcję chciałem.
możliwość.
To będzie
Krzysiu, teraz jesteś przebrany trochę.
Nie.
Ty, teraz my, my będziemy już inaczej
Nie.
Bez wycieczek personalnych.
głosować.
Dobrze. E, szanowny panie radny, poprawka zostaje wyświetlona za nami. Bardzo proszę o jej zapoznanie.
Nie, nie, nie. Coś tam się przywiesiło.
Bardzo, bardzo proszę o zapoznanie się z treścią, która jest z tyłu za mną, potwierdzenie bądź też zaprzeczenie i uzasadnienie.
Potwierdzam.
Wyłączy pan mikrofon.
A, przepraszam. Potwierdzam treść poprawki. Uważam, że po prostu powinniśmy mieć więcej czasu, żeby przeanalizować ten temat na komisjach, ale zarazem zgadzam się z tym, że umowa musi być kontynuowana. Także
Ja tam powinno być chyba paragraf jeden, ustęp trzy.
Paragraf jeden, punkt trzeci.
A co to jest za Ustęp
Ustęp trzeci.
W paragrafie pierwszym.
A,
A tu jest tak.
Tak, i w tym momencie ewentualnie twoja poprawka będzie do zweryfikowania i...
O, ją wyrzucimy. Za dwa miesiące ją wyrzucimy.
Myślałem, że dotycząca rowu.
Panie radny, szanowni państwo, proszę.
No.
Panie radny, bardzo proszę.
To znaczy?
O skonfrontowanie.
E, więc...
I wyjaśnienie, dlaczego, skąd taka sytuacja i umotywowanie swojego, swojej poprawki.
Uważam, że po prostu Rada nie miała czasu na komisjach, żeby po prostu przysiąść do tematu, wprowadzić ewentualne wnioski, korekty, tak, poprawki. Wprowadzając ten zapis, po prostu doprowadzimy do tego, że umowa wciąż będzie obowiązywać. Co za tym idzie, nasze śmietniki będą wciąż opróżniane, wszelkie prace będą, będą tak dalej kontynuowane na, w takim stopniu, jakim obecnie są, a zarazem będziemy mieli czas, żeby, żeby po prostu to skonfrontować, przedłużyć ewentualnie wtedy okres, umowę do powiedzmy trzydziestego pierwszego grudnia, tak, dwa tysiące dwudziestego siódmego roku.
I przedłużyć.
Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Czy ktoś z Państwa chciałby zabrać głos w tym temacie? Bardzo proszę, Pani Radna Mirosława Piotrowska.
Miałabym pytanie do Pani Wójt. Czy ta treść tego dokumentu była uzgadniana z P E K O wstępnie?
Yy, tak, jak najbardziej. Treść <clears throat> dokumentu była uzgadniana z P E K O, była uzgadniana na okres trzech lat, bo to generalnie też potem umowa powierzenia zadań będzie przygotowywana na okres trzyletni, czyli te wszystkie też parametry finansowe z roku na rok. No i generalnie jest to rozwiązanie, które było wcześniej, które funkcjonowało w naszej gminie, bowiem, tak jak już też wspominałem dwukrotnie, pod koniec roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego została przyjęta została uchwała Rady Gminy Kosakowo właśnie na trzy lata, więc jakby w tym okresie trzyletnim, czyli takim cyklu trzyletnim funkcjonowaliśmy i ta uchwała z końcówki dwa tysiące dwudziestego pierwszego brzmiała tak jak w zasadzie pierwotny projekt dzisiejszej uchwały.
Bardzo dziękuję. Czy ktoś z Państwa jeszcze radny chciałby zabrać głos? Pan radny Marcin Buchna, proszę.
Ja się zgadzam tutaj po prostu, że powinniśmy nad tym potem przysiąść, ale też e, chciałbym tutaj ewentualnie, bo kwestia tych urządzeń melioracyjnych została też po prostu jakby tutaj poruszona, tak, wodnych, która jakby w tych zadaniach nie została spółce komunalnej w mojej ocenie po prostu powierzona, chociaż w części, a powinna, bo szanowna Rado, po prostu yy, przecież ta spółka posiada maszyny budowlane, które w części mogłyby wykonywać po prostu te prace i w związku...
Panie radny, ja mam bardzo długo już... Panie radny, nie, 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 momencik. Do poprawki. Jeśli ma pan uwagi do poprawki, bardzo proszę. Poproszę.
Ja uwag w kwestii formalno-prawnych do tej poprawki nie mam. Chciałbym tylko zasygnalizować, że takie dyskusje są potrzebne po prostu i uważam, że warto byłoby to powrócić do tej dyskusji i ten, jakby można powiedzieć, wachlarz, może nie wachlarz, tylko zakres tych prac powierzonych powinniśmy się zastanowić po prostu i poszerzyć trochę.
Bardzo dziękuję. Czy ktoś z Państwa radnych? Bardzo proszę, panie wójt.
Panie radny, ja myślę, że warto się pochylić, ale właśnie w sposób taki e, spokojny, tak? A dzisiaj właściwie no, pan mówi, jak rozumiem pana wypowiedź idzie w kierunku rozszerzania katalogu działań ze strony e, spółki P E K O, czyli żeby wykonywała więcej zadań, ale przed chwilą pan doprowadził tak naprawdę do zawężenia tych zadań, więc e, nie wiem, jakie stanowisko pana jest wiążące, czy to rozszerzające, czy zawężające, czy w zależności od tego, w którym momencie sesji mówimy i o czym.
Bardzo proszę.
No i pani wójt, bardzo dziękuję po prostu za to pytanie. Po pierwsze, zawężenie miało na celu po prostu ochronę środków publicznych po prostu i żebyśmy wydatkowali na swoje zadania, zaś kwestia rozszerzenia po prostu prac to miała na celu, że jeśli mamy swoje maszyny, to mamy mniejsze koszty po prostu i powinniśmy dać, umożliwić tej firmie po prostu konkurowania z innymi podmiotami, które te zadania wykonują po prostu i myślę, że pod względem korzyści finansowych byłoby to dla nas, dla gminy, dla mieszkańców zdecydowanie taniej. I to jest ten mianownik, który chciałbym, żebym wybrzmiał po prostu, że wchodzimy tutaj już w fazę Tak zwanej strategii ekonomicznej po prostu i to tylko i wyłącznie moje wypowiedzi mają na celu, żeby uzasadnić to pod względem ekonomicznym.
Bardzo dziękuję. Szanowna Pani Wójt, bardzo proszę.
Panie radny, myślałem, że to nie jest możliwe, ale pan sobie podwójnie zaprzeczył swojej wypowiedzi, więc już nie wiem, co jest tak naprawdę wiążące, więc może nie będę się dalej wypowiadać.
No, pani tego nie wie, ale
Jest...
Dobrze.
mieszkańcy wiedzą.
Panie radny, proszę, tak mówiąc na poważnie, proszę zapoznać się z przepisami, więc myślę, że wtedy zrewiduje pan swój pogląd na temat tego, co jest dozwolone, a co jest niedozwolone i co
Szanowni Państwo.
Już się zapoznałem.
jest... No panie radny, no to co...
Ale ukończmy, bo to
Dobrze.
Przepraszam, ale panie radny, ja się...
Szanowni Państwo, pozwólcie Państwo.
Panie radny, jeżeli pan się wypowiada, nikt panu nie przeszkadzał, wyjątkowo dzisiaj jest cicho, nikt nikomu nie wchodzi w głos, więc bardzo bym prosiła też o taki, um, takie wyciszenie również z pana strony. Jakby tu generalnie bym prosiła o zapoznanie się najpierw z przepisami, a potem e, mówienie pewnych rzeczy, e, bo mówimy o bardzo poważnych sprawach.
Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, Panie Radny Krzysztof Toruńczak, czy wyświetlimy proszę jeszcze raz e, proponowaną poprawkę? Formalnie bardzo proszę się z nią jeszcze raz zapoznać, ewentualnie pot, raczej potwierdzić bądź też zaprzeczyć.
Oczywiście.
Jeśli potwierdzi Pan treść poprawki, przejdziemy do głosowania.
E, głosowanie nad poprawką. Pierwsza sprawa.
Poprawką.
Mhm. To jest pytanie o brzmienie, czy pan
A co?
No, no już, już, już
No.
Dobra,
Momencik.
wiem, już wiem, już moment, moment.
No, no nie, bo to jest wniosek w tym, w tamtym momencie i wniosek.
Już, moment, moment. Pytanie poprawki przez pytanie o brzmienie.
Tu.
I co? Na poprawką.
Czekamy na potwierdzenie. Czy treść poprawki się zgadza?
Tak, treść poprawki się zgadza.
Dziękuję. Szanowni Państwo, przechodzimy do głosowania dotyczącego poprawki wniesionego przez Pana Radnego Krzysztofa Toruńczaka. Bardzo proszę o e, piloty i... Już możemy?
To później trzydzieści jeden.
Dobrze. I bardzo proszę, Szanowni Państwo, o zagłosowanie.
Sprawdzamy. Głosujemy, tak?
Tak.
Dziękuję. Szanowni Państwo, dziesięciu radnych wypowiedziało się w sprawie poprawki wniesionej przez pana radnego. Pięcioro uznało poprawkę za słuszną, troje radnych było przeciw, dwoje się wstrzymało. Szanowni Państwo, czy ktoś z Państwa jeszcze chciałby zabrać głos, kto nie zabierał w sprawie tej uchwały? Nie widzę. Szanowni Państwo, przechodzimy w takim razie do głosowania nad projektem uchwały wraz z poprawkami w sprawie powierzenia spółce Przedsiębiorstwo Komu- Usług Komunalnych PEKO, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością z siedzibą w Kosakowie, zadań własnych gminy Kosakowo.
Z poprawkami.
Tak, było.
Tak, wypowiedziane już było przeze mnie te słowa. Momencik. Tak?
Ze względów formalnych.
Tak?
Głosowanie nad projektem uchwały wraz z poprawkami w sprawie.
Z poprawkami.
No nie, bo w tym momencie głosuję... A, jest na dole, przepraszam, przepraszam.
Dobrze, e, dobrze, Szanowni Państwo, zostaje nam piętnaście sekund. Bardzo proszę o wyrażenie swojego zdania. Pan Michał Gotowała?
Nie głosował.
Dziękuję. Szanowni Państwo, dziesięcioro radnych brało udział w głosowaniu. E, dziesięcioro. A, przepraszam, nie mamy pana Adama Szczuko.
O, a klikałem.
O, nie wskoczyło.
O, to będziemy powtarzać.
Ale
Nie jest pan
Dobrze.
Nie jest pan
Zejdzie na
Nie, no jestem. Zgłaszam wniosek formalny o reasumpcję głosowania w takim razie, bo przyciskałem na pilocie przycisk. Mogę nawet powiedzieć, że klikałem za.
Dobrze, Szanowni Państwo, w takim razie przechodzimy, przejdziemy do głosowania dotyczącego wniosku pana, pana radnego nad reasumpcją głosowania.
Baterię? Ja nie wiem, jaką swoją. Migać miga.
Pomimo tego, że jest wszystko, też pan nadal utrzymuje pan ten wniosek? Pomimo tego, że został przegłosowany, uchwała została pozytywnie zaopiniowana, nadal chce pan reasumpcję głosowania?
Tak, poproszę.
Dobrze.
No, ale później mi ktoś zarzuci, że...
Nie, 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 nie o to mi chodzi.
Ma prawo oddać głos.
Dobrze.
Teraz, teraz nagle się
Ale jest pewien przełom, bo reasumpcja nastąpiła w nowej kadencji.
Już nie jeden raz.
A już mieliśmy kilka razy.
Dobrze, Szanowni Państwo, momencik. Dobrze, przechodzimy, Szanowni Państwo, do głosowania nad reasumpcją głosowania w sprawie projektu uchwały powierzenia spółce Przedsiębiorstwa Usług Komunalnych PEKO, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością w Kosakowie, zadań własnych gminy Kosakowo. Tak? Bardzo proszę o wyrażenie swojego zdania i naciśnięcie przycisku.
Czekaj, jeszcze nie
Głosujemy w sprawie reasumpcji głosowania.
A teraz.
Może już.
Nie może ci migać.
Nie może migać.
Panie Przewodniczący, pan sprawdzi się, czy
No to mi miga na przykład.
Już jest dziesięć osób, spokojnie.
No zobaczymy.
Na czerwono.
Faktycznie komisyjnie to sprawdzę. A nie, to masz mój pilot.
A ja!
To nie zagłosował.
Nie, no jest.
Dobrze, Szanowni Państwo, na dziesięcioro radnych wszyscy Państwo tym razem udało się zagłosować. Dziewięcioro radnych wypowiedziało się za reasumpcją głosowania, jeden radny się wstrzymał. Przechodzimy w takim razie do, ponownie do e, głosowania w sprawie projektu uchwały dotyczącej powierzenia spółce Przedsiębiorstwo Usług Komunalnych PEKO, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością z siedzibą w Kosakowie zadań własnych gminy Kosakowo wraz z poprawkami.
Ja się bał, że mu w środek osiem nie zabiorą. Gdzie?
Jeszcze nie.
Widzisz? Tam się.
Bardzo proszę w tej chwili o zagłosowanie.
Nie, to za często.
Widzę osiem, dziewięć.
Nie, ale coś, coś, coś faktycznie.
Pani radna Mirosława Piotrowska.
Trzymaj, trzymaj jeszcze raz.
Nie, no dobrze, jest.
Jeszcze raz.
Dobrze.
Ale, ale patrzę, ale miga cały czas.
Szanowni Państwo, mamy wszystkich. Bardzo dziękuję. W głosowaniu brało udział dziesięcioro radnych. Wszyscy Państwo wypowiedzieliście się pozytywnie za przyjęciem projektu uchwały.
O!
E, czy macie Państwo życzenie zrobić przerwę, czy
Nie, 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 lecimy.
Lecimy.
lecimy, tak? Dobrze, przechodzimy, Szanowni Państwo, w takim razie do podpunktu szóstego naszego dzisiejszego spotkania, jakim jest e, projekt uchwały w sprawie rozpatrzenia wniosku R K dotyczący uregulowania pobytu zwierząt w Urzędzie Gminy Kosakowo. Panie Radny, dziękuję. Bardzo proszę, ma Pan w tej chwili możliwość zabrania głosu jako wiceprzewodniczący Komisji do Spraw Skarg, Wniosków i Petycji.